Dzień dobry wszystkim, z tej strony ANTEKEC. Zalecam do zostawienia suba i lajka, bo reanimacja kanału musi być i żyć. Tak, dzisiaj gramy sobie z Kubą, jak go będzie słabo słychać, to normalne, to jest tak zawsze z nim.
O!
No i lecimy teraz na jajko Starka.
Interesujące. Jakie jak to jest jądro?
Oby nie minimajka. Dobra.
Lewe jądro minimajka.
Ale chłopie, ty nie <laughs> znaczy... Ja nie wiem. Jak odpalam nagrywanie to.
O, a może prawe jądro Freeza? Może prawe jądro Freeza?
Wyciszę cię tak. Musimy być pierwsi, bo w poprzedniej rundzie <clears throat> tak jakby coś nie pykło.
Mam mam dwa buty? Łatwo?
Co masz?
O, buty, lecę do ciebie.
No to chodź.
A nie, le, lecę na drugi... Lecę na drugie jądro, czekaj.
Ej, tym razem mi się udało. Przed, przed typami. Też mam buty.
No widać, wiesz, bo to... Bo typy się mnie wystraszyły, że ja jestem na lewym jądrze.
Mam but, mam strzelbę. No to mi się podoba. O to, o to. Ej, tam jakiegoś typa.
Oho! Dobra, żegnam!
Czemu?
Żegnam! Bo jakiś typ, wy, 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 wypadłem, kurde, wypadłem,
Ej, tam jest cały team.
nie wiem, mi się skończyło paliwo nagle, gdy miałem single.
W tym... W tym, budyn w tym budynku, co mnie odradzałeś, jest cały pali... Jest, w tym budynku, co mnie odradzałeś, jest cały team w poprzedniej rundzie.
Fajne?
Ty żyjesz jeszcze? Tak, żyjesz.
No. Ale kurde, w drugiej buty trafiłem, no coś mnie zaraz strzeli. Uciekam stąd, bo jakiś typa wygoni. Ale to już go nie goni.
Ja idę na inne miejsce, może tam trafię na ten.
Uciekam stąd. Uciekam stąd, bo zaraz typ może gdzie.
Idę na tamto miejsce inne. Może tam, jeśli tam nikt nie zgarna skrzynki, to stamtąd spróbuję wziąć.
Ja tam se lecę.
Dobra, tam są typy, już widzę, jak tam samochód spada. Tu jest! Tu jest jakieś zielone. Co to?
Jakieś zielone jądro.
Ile, ile tu jest botów? Nie wiem, jakaś zielona skrzynka. Ej, boty mnie zaraz zamordują.
Interesujące.
Wiem.
Dla widzów, dla widzów to co jest interesujące, bo widzowie widzą właśnie.
Ale go idealnie zdjąłem, człowieku bym umarł.
Ciekawe, czy ten film... Ciekawe, czy, ciekawe, czy ten film się wybije bardziej niż jakiś, niż, niż, e, niż film z speed realistyków ten film.
Ej, udało mi się zabić boty i mam z tego fioletową pompę.
Super, a ludziom się udaje trafić w moje auto.
Aha, to ty tam jedziesz. A ja się... To ja, ja tam chciałem pojechać, polecieć, ale zauważyłem typa, to
Aha, a ja mam rękawice.
A masz leczenie?
E, no, mam dwie e, duże poty.
To weź mi daj.
I mam typa na sobie.
To chodź, chodź do mnie, przyjedź.
I też, też
I dawaj, wracamy na to miejsce, gdzie ja byłem i czekamy, aż przyleci e, jajko. A masz apteczkę?
jest problem, że nie. Ale wiesz co mam? Lewe jądro! Rozwaliłem traktora jeden, jeden.
A ja mam fioletową pompę.
Ale cię bije.
A ja mam najszybszą broń, człowieku.
Dobra, where we are loading.
Dawaj, idziemy tutaj, o. Tam gdzie...
Masz takie coś jak, no nie? Okej. To ja lecę już tam. Jestem jak ten Iron Man, co Tony Stark kiedyś pisze. Nie będzie żadnego typa, to będzie fajnie. I jest fajnie.
Ale wiesz, że tam, tam byli typi.
Były. Były się mówi, nie byli.
Cicho.
Kto cię uczył, kto się, kto się uczył tego gadania?
Panie od polskiego.
Serio? Ała! Bolało.
No weź, bo ty we mnie nic nie możesz, a w siebie możesz.
Dychaj. To jakiś, nie wiem, może pana gra.
Ej, z- znowu tam, wi- widzę ich, widzę ich, widzę ich.
No i?
No i mówię ci, że widzę.
I co z nimi zrobić?
Jezu, co za debil.
A ja na nich nasra... ja, ja na nich nasrałem i nie trafiłem. Sorry za mój ten, ale mi się zgadza.
Ja lecę jeszcze tam sprawdzę.
O, mam zbyt dużego... Zbyt dużego kafa mam. Ej, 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 ej! No, jo, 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 jądro tu leci, ej!
No idę.
Tylko że czarny tu leci.
Nie.
Znaczy ciemnoskóry, ciemnoskóry.
Ale to ja nie chcę takiego.
Tak.
Ja, ja nie chcę takiego.
Jak skóra osoba to
A ja nie chcę, ja chcę takie czerwone. To dawaj tutaj, o, tu gdzie zaznaczyłem. Dobra?
Ja tego
Słyszysz?
Ja mam Ironmana i e, tego. Mam rękawiczki od tego ciemnoskórego, mam rękawiczki od Ironmana i wszystko. Ja, ja jestem uzbrojony w rakiety, y, karabin, y, wyrzutnie, y, jądro.
Po, po prawej jakieś typy latają, uważaj. Czemu tutaj...
Nie wiem, na wizualizacji na, wizualiz na wizualizacji Ironmana mi nie pokazuje.
Leci tutaj właśnie czerwony. Idealnie jak przylecieliśmy, to leci tu czerwony.
Od...
Chłopie, taki timing, nigdy takiego nie miałem.
Super, a wiesz, że co?
Ale to dopiero za nami, a nie przed nami. We, weź ogarnij jakąś apteczkę mi.
Nie, bo...
Oni są serio za nami!
Ja będąc w tym kierunku... No wow, odkryłeś się tego.
Ja myślałem, że oni są daleko. Oni tu przyjechali. Strzelają się z jakimiś innymi. Tu jest chłopiec, dwa teamy. Trzy, cztery, odlot.
E! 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 No no po prostu!
O. <laughs>
No kurde, utknąłem w drzwiach, bo ty swoim tłustym koperkiem bo zamknąłeś, kurde, drzwi.
Dobra, mam tu apteczkę, czekaj. Odrodzę się i idę.
Super, ale mnie zabili.
Tylko poczekam, aż oni odejdą, czaisz. No to tak, to nie ten. Co ci?
Ale śmierć.
<laughs> Oni tam są, co? Ta, i tam jest ostra nawalanka.
Nie wiem, nie widzę. O, jednak widzę. To co, nagrywamy kreatywa? <laughs>
Ej, pojechali czy nie?
Nie.
Widziałem, że...
Chyba nie.
Chłopie mi tak nie gry, ja nie wiem, co się dzieje. Ten nowa aktualizacja to jest gówno, nie optymalizacja.
Nie. Ej, nie jesteś już pani duo.
Czemu?
O nie gra tam dużo.
Oni są tam, czy nie?
O, zostawiam ci ostatnią wiadomość na Messengerze. Elo, idź tutaj.
Ej, weź mi zaznacz jakieś miejsce reboot. Wana.
Eee, miejsce jakieś chyba hala. Odjechałem, musi sobie habrać moją hałkę. Tutaj.
Gdzie?
Ej, są moje rękawiczki. Ej, skrzynka jest, będę miał, będę miał spodnie.
Niebieska ma zaznaczone. Nie. Nie ruszaj jej.
Będziesz miał rękawice.
O, moje, no moje rękawiczki. No to leć to szybko, ja sobie zaznaczę już te rękawiczki moje.
O nie, tam jest typo!
No to kurwa problem masz.
Może przelecę nad nim.
Nie wiem. Dobra.
A weź zaznacz jakiegoś innego reboot vana.
Nie, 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 nie. Najbliżej innego jakby wola masz tutaj.
Gdzie? O.
Albo tutaj. Tu albo tu.
Dobra, le, le, lecę tutaj, o.
Chodź. Jesteś kurą, ugniatam moje jaja swoje tłustym kupem. Tłustym kupem.
Ja chłopie się nie zabudowuję, od razu. Od razu.
Ej, dobra. Mogę, mogę zaśpiewać piosenkę Marika Montany?
Nie.
Ona chce się zaśpiewać, a to leć.
Cicho, wyciszam cię łatwo.
A nie, czemu?
Dobra, już jesteś normalny, ale dobra, le, leć od razu. Ja idę cię eskortować.
Nie, nie zabijała. Muszę
Masz, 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 wiesz to?
Ratuj mnie.
A tam będą lepsze bronie.
Ja ledwo żyję. Ja ledwo żyję, kurwa. Ja ledwo
Ktoś tu leci, następny debil.
No to to nie mój już problem.
Wiesz to, co twoje...
Mam była armasina.
A gdzie są rękawiczki twoje, debilu?
Mam rękawiczki, ale jakiś gość mi zawalił resztę. O to buty! S?
Dawaj, lecimy stąd.
Dobra, uciekamy. Uciekamy stąd do strefy kosztów.
Lecę.
Chłop nie wziął butów, ale debil.
No bo on nie miał już pewnie. Ej, ty wziąłeś to...
Ej, dobra, czyli mam teraz taki sam.
Wziąłeś to potkę, co ci zaznaczyłem?
Mam taki sam zestaw. Tak, ale tylko jedna była.
No to.
Dawaj tutaj.
Nie, bo tam są typy obok idealnie.
W dupie. Tu jest bot, tylko dla milczenia. Dobra, udaję boss, udaję nowego bossa.
No dał, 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 masz.
Udaję nowego bossa.
Jak ty to robisz, że ty tak chodzisz fajnie?
Normalnie.
Ty to masz niby pod jakimś przecinkiem, u mnie to tak jakoś nie działa.
No bo ja mam, ja mam tego Apexa Promini.
O kurde, strzelają! Strzelają!
Ja, ja, mam, ja mam Apexa Promini, dlatego.
No strzelają, debilu, ty nie słyszysz mnie?
Ale ja mam Apexa Promini. No taki bambik jest, on nie potrafi nic zrobić.
Co mi?
Dawaj, gość, nie.
Da, daję mu, daję mu, daję mu. Po co go wywaliłeś? Ja mu tak ładnie dawałem.
Bo ty nie dał już tak.
Nie, w sumie tutaj auto na...
No i...
Jak jest bliższa odległość, to jest auto namierzanie fajne.
I... No i, no i widzisz, po co było to? Po co było to
Jakieś leczenie muszę ze sobą nosić, bo to, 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 to nie, nie ten tego.
Ta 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 ta, wiesz, że gawrona kilka tytuła, ta ta co od tego jak Hana Montana chodzę do
Ciszej bądź.
Ała, ale muszę... Dobra, udaję bossa.
Jak ty to robisz na jakiejś chińskiej klawiaturce?
<laughs> Stary, tak bym traktowała dwie stówy.
Na temu.
Nie, no Allegro.
<laughs> Na temu, nie, na Allegro.
Ale ty, ale ty, po ty, po ty, po ty, po ty, po ty.
Gdzie?
No tutaj, kurde. Jakiś debil tutaj jest.
Ej, serio, strzela do mnie pajac.
Też pajac jeszcze teraz.
Aha.
O, dostał!
Wlatuję.
A dostał ten?
Leży, zabiłem go.
Też jeden? Ja, zadam.
Zabiłem go.
Dobra. Być się wczułem.
Ktoś tutaj ma wykupioną furę Nissana Skyline'a. Ale ładna. Zobacz to.
Gdzie?
Dawaj, jeździmy tym, bo to piękne jest.
Dawaj.
Ty pedały.
Bierzemy to.
Jakie to ładne.
Dawaj. To jest najlepsze. Ja ciekawe, jaki mało w wydech.
O człowieku!
O kurde.
Ej, daj mi pojeździć, bo ja lubię japońskie fury.
Powiedział to.
Ale fajna.
Ja chcę postrzelać moje... Jeszcze się już.
Dawaj. Ej, widzę typa, na, na tyrolce jedzie typo. Dawaj, dawaj w niego. Dawaj go. Dawaj, strzelaj już, już.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tu debilu. Wystrzeliłem go w kosmos. Auto namierzaniem go walę, łatwo. Leży jeden z K B D. Co ci debilu?
Nie wiem, zbyt się wczułem, ja jestem za dobry w tę grę. osiemdziesiąty siódmy level.
Tak mi tynie co jakiś czas ta gra, że ja muszę coś w ustawieniach zmienić.
Jestem cho...
Bo tak nie było, przecież miałem to więc prawie, no miałem te trzysta F P S-ów.
Nie wiem. Nie zabijałeś.
No ale to na kreatywie, a nie, na, na tym też.
Na kreatywie powinien być mniej, potem nie level. Dobra, ja wychodzę z tego jakiegoś auta.
Tu skrzynka była na wzgórzu.
Idę. To.
Nic w niej nie było. Ja w ogóle nadal nie mam jakiejś broni takiej do, do strzelania na jakąś odległość. Znaczy mam niby rękawiczki, ale to...
Ja ma... Jest, jestem bossem, halo, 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 halo.
Co?
O, typy. Poczta się odpali. Gdzie są te tłuste koperki? O, no jest tłusty koperek.
Ja wsiadam do mojej super mega giga fury.
Chodź tu. Chodź tu, tłusty koperku.
Ale przeleciałem.
Ale ją przeleciałeś normalnie.
Ej, ta bugi bomba chce mnie zjeść!
No bo tak.
Co to jest? Chłopie, gra mi się od tego zacięła!
Lewitujesz w powietrzu, zauważyłem.
Chłopie, cały komp się zaciął.
O, o lata jaki. Wiesz, ty lewitujesz w powietrzu. Ej, zabrał auto.
Co jest? Ja żyję?
Wiesz. Tak, zabrał auto.
Ale ja żyję.
No dobra, chodź auto. Zabrał.
Ja się muszę uleczyć. Co mi z tego zabrało, to jak mamy te
Ale dobra.
latające cuda.
Kurde, on tu wraca, ja sobie uciekam na medalion.
Bo mi chłopie, co jest? Mi teraz też grę ścięło. Cały komputer mi znowu ścięło. Co tu się dzieje? I ja muszę...
O, leczenie.
We, weź mnie pokryj, ja pozmieniam ustawienia. Normalnie jest top siedem, a ja będę zmieniał ustawienia.
No za kurde kryj, jak tutaj sto lat leci ten medalion czeka.
Nie.
Dobra, ja nie.
Serio, może coś muszę zmienić.
Szybko to rób.
Jakby ktoś to obejrzał, to weźcie powiedzcie, co ja mam zmienić, bo ja nie wiem.
Na pewno coś będzie, bo Fortnite jest popularna gra.
Tu jest wszystko na minimum <laughs> praktycznie.
Chodź tu pociąg. Chodź tu pociąg, szybko. E, e, koleżanko, ej, koleżanko. No i koleżanka została. Ej, koleżanko, bo strefa leci. Ciebie. Zaraz ci strefa zje, gościu, masz metr, metr od strefy. Strefa się.
Nie zdążyłem chyba nic zmienić. Nie.
Odwróć się.
Zdążyłem zrobić ograniczenia.
Dobra, dawaj, lecimy do strefy.
Ej, tak co zmieniłem, że teraz mam w ogóle dziewięćdziesiąt klatek. Ja to będę musiał pozmieniać poza odcinkiem, bo to jest jakiś żart. Jakim... Ej, jest top osiem, ktoś się zrebootował. Bo nie... Ktoś do mnie strzela, pomocy!
Ktoś jedzie do mnie od...
O, widzę go. Śmieć! Ciebie strzelę, jak on mógł w ogóle, zdedał już.
Ej, widzę, na... mam następnego typa, który we mnie strzela.
Nie pozwolę, żeby ktoś się zabił.
Kolega mnie jednak strzela z drugiej strony. Myślałem, znowu! Dead!
O kurde, no, jak zwykle trzy wina będzie muszę rozmawiać.
Z dwóch stron byli. No, jak zwykle. Ostatnio zrobiłem wina z koronką, sam dwóch na dwóch. Człowieku, oni są z dwóch stron pomocy.
Ale...
Tam, tam na górce są po prawej.
Nie wiem, ja uciekam stąd, będę kampił.
Idź kampić do stref. Ale nie od strefy, tylko do stref.
Nie chcę mi się zostawiać, tam jest tam, tam cztery medalionistów.
Dobra, w tym czasie sobie pozmieniam ustawienia.
Wiesz, ja się resetuję. Widzowie pooglądają, co robię. Kampię jak frajer.
Co tu można zmienić? Dobra, rozdzielczość zmieniam na chłopie na pięćdziesiąt. To nie będzie wyglądać. Dobra, i odległość. Muszę,
A i trochę dziwne, że tak na, na filmie pokazuję swoje ustawienia, ale jakby zaraz się stalkują.
muszę, muszę uruchomić grę ponownie, żeby to zmienić. Dobra, po odcinku uruchomię.
A i zostałem tylko ja w sumie.
No i dwóch typów. <laughs> Musisz na nich wyskoczyć, kiedy się nie będą spodziewać.
No i tak będę tego nie wygram.
Musisz się, musisz się skapić na drzewie i wyskoczyć, kiedy się nie będą spodziewać. A nie wlecieć w nich i chłopie się napieprzać. Nie, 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 to trzeba karabinem rozegrać, karabinem. Czekaj.
Gówno widzę. Oni, oni wiedzą, gdzie jestem.
No chłopie, mam taką jakość, że ja nie widzę tamtych typów.
Na sto sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden. Ale oni widzą mnie.
Trzeba komputer ulepszyć, bo mnie wkurza już to. Szybki dead, tak zwany. Karabin, a nie ten to debilstwo. Karabin!
Ale zabiję prawie typa.
Dobra, dziękuję za odcinek. Będzie wstawiony. Cześć, pa, do widzenia.